Witajcie w moim pierwszym odcinku ze serii Ocena kanału. A dzisiaj oceniamy kanał Kraken czterysta czterdzieści trzy. Ma dziewięćdziesiąt pięć widzów, fajne tło, tylko szkoda, że się tak powtarza. Tutaj tak fajny, ma tutaj też opis swojego kanału. Z filmów ma też takie... Yy, robił intra, już chyba nie, ma Let's Play Minecraft i takie, yy, ten, że, takie rzeczy. No i robił intra. No i na jego filmiki yy, wstawiam ocenę jemu yy, już chwileczkę. Stawiam jemu ocenę osiem na dziesięć. I możecie link y, do jego kanału podam w opisie, możecie sprawdzić y, jego filmiki i go też zasubskrybować. To cześć!